Digiel.
Kurwa, tak mało zabrakło, czy co mi trafiłeś? Mały palec?
Może mały palec oka.
Mhm. Prawą rzęsę.
Kurwa, internet się zjebał chyba.
Tak?
No.
Iś! Iś! Łatwo. O!
Robimy pociąg kakaowy.
O ty kurwa.
Kakaowy pociąg?
Co? Może być zwykły.
Ty, no nie wiem, jak go zrobić.
Dawaj.
Lepiej zwykły.
Jaki zwykły? Kakaowy lepszy.
Co kto lubi?
Ja mam, proszę, ja mam szofera.
A ja mam ojca i co teraz?
Kurwa, zablokowałem się.
Ty, a może dawaj.
Aktywność 0.
O!
Pa!
Nie.
Ej, dajcie zapalniczkę, chłopaki.
Patrz, O kurwa!
Wypierdalaj w teren.
To działa!
A ja chciałem świeczkę podpalić, żebyśmy mieli.
Co? Płonie ognisko w lesie.
Płonie ognisko w lesie.
Płonie
Rzymianie. Poprzestawiajcie ten mikrofon do namiotu.
Chodź, Dawid.
Jak robi sowa.
Chuj, chuj. O kurwa.
Zapal.
Ty zgasiłeś? Dźwięk napierdala. 100%.
No bo ognisko płonie.
Nie ma ataku jak coś.
Dawid, weź piankę.
On jest przy was. Atak, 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 atak. Ogłaszam alarm.
Jebać to kurwa.
<laughs> Jebać to. Weź piankę.
Zamknij ryj!
A jak się Dawid zamyka.
Skończył się atak, ale ciągle mikrofon napierdala.
<laughs> Zajebiście.
Aktywność jedynka, ale mikrofon napierdala.
O, piankę też piankę je. Ej, coś jest ze mną nie tak. Widać po mnie? Telepie mnie.
Co? Nie.
Ej, mi się obraz telepie góra dół.
Nie.
Te trzy monitory.
Ej, ja autentycznie.
Trzy monitory.
Niewiele tekstu, ale sporo całkiem ciekawych obrazków.
Ej, nie, Eli, to nie dla dzieciaków.
Wow! Jak taki wielki drąg nie przeszkadzał mu w chodzeniu?
Weź to natychmiast.
Zaraz, chcę się dowiedzieć, o co całe to zamieszanie. O, czemu te kartki się tak kleją? <laughs> Przecież się tylko wkręcałam. <laughs> Narka, drągalu!
Oho!
Zjebał.
Nie broń tego! Okej.
Okej.
Mogę wejść?
Nie widzę ducha, więc właśnie. Będę twoim klejem przewodnim.
Klej przewodni.
Jestem...
4. B, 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 B.
Przepraszam, to... Silikon przewodni. Zapraszamy.
Gdzie masz silikon? Piąteczka.
Siema.
Cześć.
Misiacy z silikonem jedyneczka. Niczym IQ.
Chodź, chodź, idziemy za nim.
Atak.
Kurwo.
Idzie.
Pierdalej.
O, już po Dawidzie.
Nie, po mnie.
Zdech?
Mhm.
Fajnie.
Czyli tego nie mamy, tego nie mamy. Dobra.
O, pa, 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 <laughs> jak mu wyjebało.
Przeleciałem mniej więcej wszystko.
Dupa mówi się. O kurwa.
Dobra, to uznajmy, że to będzie ten Rage'u.
Utknął chyba.
Ale zajebisty łeb.
Duchy.
O kurwa. Aaaa!
Ciągajcie.
Ciągniemy ich.
Ciągajcie.
Kaczcie.
Nie mogę.
Nie, zatrzymuj się, biegnij.
No, pomóż mi.
Dajesz.
O!
Mamy to.
Dobra, i teraz ściągamy.
O kurwa, spadłem.
A!
Drugą mańkę, widzowie.
Kurwa.
Dawaj.
Wracaj.
Ciągnąć go.
Dobra.
Skocz na mnie, na łeb.
Winda. Jestem schodkiem, wchodźcie. Tam jest klucz.
Tam jest klucz.
Tam jest klucz!
No to jeden musi pod spodem.
No to za magik. No i ciągnijcie mnie.
Dawaj.
Mam.
No kurwa, ty my zajebiści jesteśmy. Otwieraj te drzwi.
Ja was poprowadzę.
Banana.
Pójdę pierwszy. Rzucamy gaszaka jakoś.
Rzucamy w niego kaminarim.
I pchamy jak matkę kolegi. No i widzicie, mamy zajęty banan, mamy kontrolę, dalej możemy przejść.
Nawet się napić herbatki nie dała. Zakonnica. I od kiedy zakonnice są dobre? Co ona czary uprawia? Zakonnica czaruje. Czaruje zakonnica.
Właśnie mi ziomek napisał, że skasował dzika samochodem. Nice.
Pog.
Gdzie?
Chyba samochód dzikiem raczej.
<laughs>
Nie wiem, gdzieś w okolicach Radzymina.
A mówili razem minąć.
No, właśnie.
<laughs> Jakie to kurwa suche.
Polonistka mi o tym mówiła.
Patrzyłem, czy nie ma wycieku pamięci. Patrzę na kamerkę, obraz się nie rusza, bo ja się nie ruszam.
Debil.
<laughs> Się zastanawiam, czy się nie wyjebał. Zajebiście.
Kretyn.
Mądry jestem. Ale po chuj tam idziesz.
Ja pierdolę.
Wielki kutas dał mi followera.
Smacznego! Tylko ciuchcia.
Nie no, dawaj, idź po tych schodach chwały. Oj chuj.
Kurwa.
O.
Ale musimy jeszcze po tych misiach przejść naraz białych.
Tylko ciuchcia. Tylko że w górę.
Na górę właśnie.
Z góry do góry.
I łapiesz ten.
Kurwa.
Ale najlepsze jest to, że nikt się nie przyznaje nigdy.
O kurwa. No właśnie, właśnie.
No.
Papież.
Ja?
Biegnij, staj
Biegnij.
Skacz!
Weź!
Łatwo.
Essa, panowie.
No i zrobił to, no es.
Tak to się robi, a nie jakieś falafle.
Such a sweet girl. I'll bequeath it to you when the time comes.
I must go, Father. Take care.
Such a delight to see you, Rose. Come back soon.
Kurwa, dobra ze mnie różyczka. <laughs> Prawdziwa różyczka, taka z brodą już trochę zapuszczona, ale różyczka.
Podnoszę kurwę. I have that bitch. I have that bitch.
Give me that bitch.
Ale już nie żyje.
I gonna fuck him on us.
Do lewej znaczy.
So much.
A no.
Zawsze gram na tej mapie.
Give me that bitch, bitch, bitch.
No właśnie.
I wanna fuck, fuck, fuck.
Fuck, fuck, fuck him so much.
Him on us, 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 so much.
O.
A, to tak było, fuck.
I'm the last guy, guy, guy behind you, you, you idź pizdu, du, du.
Guy, guy. Tu.
I chuj.
I chuj.
Juj.
I chuj. So much.
Dupiłbyś, nie dupiłbyś.
Dupiłbyś? Nie dupiłbyś. Kurde, jak ktoś mnie znajdzie na bublu, to nie wiem.
Tak
No, super. <laughs> Zarycz. Zarycz mocno.
No zarycz no. No zarycz no. Ja pierdolę.
Dobra, czekaj, musimy go wyrzucić.
Wyrzucamy go.
No zepchnijcie go no.
Nie potrzebujemy cię w naszym składzie. Jak to się stało?
A ja się zbugowałem.
No weźcie go, wyciągnijcie.
No tak.
<laughs> Idzie dobrze.
Jestem zbugowany albo coś. Ja mam takie wibracje w swoim tym.
<laughs> Jakie wibracje pierdolisz?
Ej, patrz, mnie.
<laughs> Dawid, jesteś jakiś niewyraźny. <laughs> Coś się dzieje?
Jak to ci zaskorbić.
Coś się ze mną dzieje.
Nie wiem, co tu się odpierdala. Chłopa pokurwiło jak chuj. Ej, ty się dobrze czujesz? Bo mam nową energię do życia. Ale patrz, kocz to. Aha, zajebiście.
No i zajebiście.
0 sekund, gol!
Mam nową energię do życia. RP kończ to.
Ewe, ewe. <laughs>
O, tu chyba.
Tu, tam, lewo, prawo, góra, dół.
Lewo, prawo. Na dół.
Góra dół. Cinek wjeżdża tu na stół.
Wszędzie.
O! <laughs> Z miłą chęcią, ale to jest moja rodzina, nie mogę.
Co?
<laughs>
<laughs>
On kurwa jest.
Co kto lubi?
Ale musimy przejść, ej, piramidę robimy, formację.
No to...
Formacja WTC.
Ale kurwa.
Dobra, damy radę. Oj.
Au.
Rzeczywiście.
Bolało.
Kurwa, damy radę. Nie, zróbmy jak drzewo, najpierw taką ten, podstawę z jednego,
Takiego kutasa trzeba.
Dajcie przejść.
Podstawa z jednego, a dwóch na górze. Mamy dwa daszki. Ja mam daszek.
Taki odwrócony kutas.
Dobra, może być podwójna. Idziemy na 3, 4.
Nie, bo
3, 4,
Nie, biały zdechnie.
ten kur... No dobra, dawaj, jest git, jest git, jest git.
Nie, jest git, tylko...
3, 4.
Jest git, idź. <laughs>
Aha. Czemu różowy się ruszył?
No i chuj, no i cześć.
Czemu fioletowy?
Łatwo, Moon, papa.
<laughs>
Nie, żółty właź wyżej. Bo ci nie wejdzie ostatni ten filar.
Albo chodź po prostu pode mnie, przejdziemy na dwie tury.
Nie, i da...
Ja pierdolę. Zrób no tą piramidę i tyle, no. O!
Dobra,
Użyła
O!
zajebiście.
się. Jezu.
Was też palec świerzbi?
No drugą opcją była ta właśnie, ta barberka, też była spoko bardzo i jestem zdania, że o, ale kurwa wyjął jebaniec.
Jesteś zdania, że ja kurwa wyjął jebaniec? Czekajcie jego z noża, jego z noża. Nie zabijajcie go.
No, można go chcesz?
Kurwa, jednak nie!
<laughs> Jednak nie.
Uciekł.
Ja go z noża, jednak nie.
Kurwa.
Jednak nie!
Jednak nie.
Uciekł!
Jednak nie!
Jednak nie!